W kosmosie nikt nie usłyszy twojego krzyku. Gdy tylko to słyszę, widzę, to wiem, że ukaże się gdzieś już za chwilę, za momencik obcy, ksenomorf i ktoś padnie jego ofiarą. Cześć, witajcie na kanale Komiksomania. Dzisiaj zajmiemy się książkami. Mam tutaj trzy książki z cyklu Obcy. Są to adaptacje filmowe. Scenariusze powstały właśnie na bazie filmów. I zaraz kilka słów o tych książkach. Najpierw pokażę Wam, że tu mam Obcego 3, a tu mam Obcego 2. Robię szybki unboxing. Tak, drodzy Państwo, i do mojej kolekcji doszły dwie kolejne części cyklu książkowego wydawnictwa Vesper poświęconemu właśnie alienom, właśnie obcym. Co by tu dużo nie mówić, dzisiaj chyba najlepszy czas było, żeby coś takiego pokazać, coś takiego przedstawić. W końcu do kin wchodzi Alien Romulus, 14 sierpień świat, 15 sierpień Polska, więc wybieramy się chyba. No wiadomo, że się wybieramy. Obcy jest z nami bardzo, bardzo długo, nie da się ukryć. Obcy 3, Obcy 2, tu mam jedyneczkę, 79 rok, gdy Ridley Scott wprowadził ten cykl. Mam jeszcze inne wydania i jeszcze inne wydania, od razu tak się można pochwalić. A pamiętacie film, gdy machałem kasetami? Też był film poświęcony właśnie tej serii, właśnie temu cyklowi. Czyli zobaczcie, całkiem sporo mam tych wydań, bo od kaseciaków poprzez książki i wydania na krążkach. Dobra, ale dzisiaj goszczą z nami książki. Oczywiście coś, nie coś może o filmach, bo chyba wypada wspomnieć o tym Obcy 79 roku, ósmy pasażer Nostromo, reżyseria Ridley Scott. No znamy przecież Gladiatora, też zaraz wychodzi jakaś dwójeczka, jakaś. <laughs> Ja bardzo lubię jego film Łowca Androidów. Film Obcy z 79 roku zrobił Sigourney Weaver, no wielką gwiazdę, która oczywiście powróciła jeszcze w trzech kontynuacjach. Tutaj mamy bardzo klaustrofobiczny film. Nasza załoga Nostromo wyląduje na planecie LV-426 i wróci na pokład właśnie z tym ósmym pasażerem, który zacznie ich dziesiątkować, ich likwidować. No, jest naprawdę czego się bać. O tym też pisze ta pierwsza książka. Tutaj Alan Dean Foster na podstawie scenariusza do filmu, czyli jak tu widzimy, Dan O'Bannon i jeszcze Roland Shusett tworzyli ten scenariusz, więc też nie było łatwo, bo czasami części scenariusza filmowego ulegają zmianie w trakcie kręcenia. Czasami to się zdarza, możemy to zauważyć na przykład na podstawie adaptacji komiksowych. Chociażby pierwszy Batman z 89 roku. Tam było chociażby zakończenie, ale odbiegam od tematu. Tutaj też są, z tego co pamiętam, różne takie Małe zmianki, ale to nic. Ja tu mam wydanie z 2019 roku. Czytałem jakoś zimą 2020. Jest wydawnictwo Vesper, jest cena. Bardzo fajnie wydana książka. Mamy tutaj ponad 200 stron. 300 dokładnie 15 jak nam się kończy, ale zobaczcie, tutaj są dodatki, posłowie, mamy różne ciekawe teksty. To się naprawdę fajnie czytało. Żeby nie było, jeszcze książka ma takie fajne przedruki. Zobaczcie, jaki tutaj jest klimat. Tutaj właśnie obcy się odnalazł w tych wąskich tunelach, w tym statku Nostromo. Tutaj mamy też z planety widok, co widzieli ci, którzy poszli tam po odebraniu tego sygnału. Coś jeszcze? Są tutaj na pewno te czarne paski. I książka ogólnie opisuje całe te wydarzenie. Ja się tutaj wciągnąłem, nie powiem. Oczywiście muzyki zabrakło, nastrojowości, ale ta książka dawała radę bardzo, bardzo mi się to podobało. Siedziałem z zapartym tchem, czytałem kolejne strony, kolejne rozdziały, by sobie też zwizualizować. No, znam ten film dokładnie, oglądałem go dziesiątki razy od właśnie lat 90. po te obecne, a tutaj mam kolejną. Zobaczcie, i tutaj nam się powtarza nazwisko Alana Dean Fostera, on tutaj pisze, oczywiście z Polski też przekład, tutaj już jest dwójeczka, Obcy, decydujące starcie, tu możemy zobaczyć Vasquez, która walczy właśnie z ksenomorfami. Po wydarzeniach z Obcego 1 oczywiście następuje Obcy 2, wraca Sigourney Weaver, oczywiście mówiąc tu o filmie, bo wam opowiadam to co z filmów i jestem ciekawy, jak tutaj będzie, ale zapewne też będą bazować na tym scenariuszu. Tam już James Cameron, no gość nie mylę jaki również, no Terminator 1, 2, mamy też Titanica i te awatary. Także też gość, który wie co i jak kręcić. Tutaj zrobił świetny akcyjniak, o ile tu mamy mocne horrory, to tu jest akcyjniak, horror akcji. Nie brakuje oczywiście też momentów horrorowych. Rozwija nam bardzo uniwersum Obcego, aż po tą królową. No film wciskał pedał gazu w 86, no było na co patrzeć, dziesiątki obcych wyskakiwały nam w ekranie, walka komandosów, walka oczywiście wróciła Ripley, Ellen, która tutaj po 57 latach dryfowania w kosmosie została odnaleziona, no bo tylko wiecie, w takiej małej łupince, że tak powiem, sobie tam gdzieś przez kosmos leciała po finale wydarzeń z jedynki. I tu mamy drugą część, też jest twardo okładkowa, no wszystkie mają twardą okładkę, co by nie mówić, 340 stron.
I tutaj chyba 2021, jeśli dobrze kojarzę, ale też były przedruki, są cały czas jakieś dodatkowe tutaj wydania. Widzicie, wydanie pierwszy, 2021. Oczywiście HR Giger, który tutaj po mistrzostwu stworzył, no tego mu nikt nie zabierze, on tutaj nadał cały ten wygląd temu naszemu ksenomorfowi, to on tutaj stworzył te piękne potworki, że tak powiem, no do dziś widzicie, no Obcy nie ma sobie równych, klasyka gatunku, klasyka kina, klasyka horroru. Obcy, no przeszedł do legendy, do kanonu, do historii, nikt mu nigdy już niczego nie odbierze. Zobaczcie, tutaj mamy już trochę inne kadry, tam w jedynce były takie jakby wzorowane na filmie, a tutaj trochę inaczej, też ciężej znaleźć, bo nie ma tych czarnych tutaj obramowań, ale to też daje tutaj nam wgląd, że tutaj już jest grubo, tutaj nie lata jeden obcy po statku, tylko jest tutaj całe gniazdo, cały rój, jeszcze może jeden, o, jest tutaj twarzołap, tak na niego zawsze mówiłem, kto go spotka, to już raczej nie wyjdzie z tego cało, a co wyjdzie, to fani obcego wiedzą. I tutaj o autorze książki. No jestem ciekaw, jak tutaj to wszystko przepisał. Bardzo fajnie, już też inna cena. Jest tutaj logo 20th Century Studios. Bardzo też hitowy, popcornowy, wiecie, wystrzeliło wszystko w górę, by później znowu wejść w ponure rejony kolejnej planety, na którą trafiła Ellen Ripley po wydarzeniach z dwójki. Rozbiła się na planecie będącą kolonią karną. Co by nie mówić. Więzienie, nie? Wiadomo, dużo broni i tak dalej, wojsko, policja, klawisze. No jednak nie było tak wcale kolorowo. Gdy David Fincher ten film stworzył, no też nieźle nazbierał, bo każdy tutaj liczył, że jednak będzie akcji jak w Obcym decydującym starciu, że tu naprawdę będą karabiny, wybuchy i tak dalej, wiecie, wszystko na pełnych obrotach, a jednak wróciliśmy do takiego klaustrofobicznego klimatu. Bardzo brutalny film, chyba najbrutalniejszy z całej tej serii. Ja go bardzo lubię, ale też podzielił fanów, podzielił tutaj widownię. Może trochę za brutalny miejscami, a może nie. Może właśnie taki jest świat obcego i ja tutaj bronię, zdecydowanie bronię trójki jako film. Ma swój klimat, ma urok, ma świetną muzykę. Może trochę efekty tam w niektórych miejscach kuleją, ale ogólnie naprawdę mocna rzecz. Oczywiście wraca Ellen Ripley i dzieją się różne dziwne rzeczy, bo nie jest sama, jest z nią obcy. I znowu wracamy do 1 to 1. Ta książka jest nieco cięższa, już widzę, ona ma 256 stron, to jest też tutaj widoczne.
Jest tutaj cena, 20th Century, widzę, że tutaj 21 rok. Furina, zwana też Furią 361, to mroźna, nieprzyjazna planeta, gdzie na skraju znanego ludziom wszechświata przez wiele lat funkcjonowała tu kopalnia, obecnie nieczynna. Olbrzymi kompleks pełni rolę kolonii karnej dla 25 wyjątkowo zwyrodniałych przestępców tworzących fanatyczną, religijną społeczność. I na tej właśnie planecie wyląduje Ellen Ripley i zobaczcie, co tu się będzie działo. Ten film wgniata mnie swoim klimatem, atmosferą w ziemię. Ja się doskonale bawiłem, wiele razy go oglądałem. Czwórka, no widzicie, na płytkach nie mam, ale mam na kasecie. Czwórkę oglądałem też wiele razy, pamiętam, jak wychodziła w kinach, jak się wtedy jarałem. Też ma swój klimat, też nie jest to łatwy film. Ma swoich fanów i swoich antyfanów. Ja ogólnie uważam, że zakończenie z trójki jest mega. Nikt tego by chyba lepiej nie nakręcił, nie wymyślił. Pasuje zdecydowanie do tego świata, do tych stworów. No kurczę, w końcu w kosmosie nikt nie usłyszy twojego krzyku. Ja tu mam trzy książki, są kolejne, jest czwóreczka też. Zapoluję na nią i są też dodatkowe książki ze świata obcego, które nie adaptują scenariuszy filmowych na język książki, więc jestem też ciekawy tych książek. W końcu na nie też przyjdzie czas. Bardzo się cieszę, że kupiłem tą. O, tutaj Bishop Weyland z Obcy kontra Predator, ten sam aktor. I jest zakładka. O, bardzo fajnie. Tutaj oczywiście często można zadać sobie pytanie, czytając te książki, czy oglądając film, kto jest większym potworem? Te istoty kosmiczne, które żyją według swojego instynktu, jaki brutalny by nie był, czy ludzie? Ludzie, którzy pracują dla wielkich korporacji, Weyland, Yutani, którzy nie cofną się przed niczym, by zaspokoić swoich mocodawców. Fajnie, książki trzy przyszły. Wydawnictwo Vesper no, robi kawał rewelacyjnej roboty. Można kupić to w pakiecie, można kupić oczywiście też poszerzone o filmowe, artbooki i tak dalej. Link do wydawnictwa Vesper wrzucę Wam w opisie. Ja oczywiście kupiłem to okazyjnie, ale też wydawca robi fajne promocje, więc można się fajnie też wstrzelić, kupić pakiecik i tak dalej. Ja mogę tylko polecić. Tutaj mam bardzo dobre wspomnienia. Tutaj liczę na równie mocny temat. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jakie będą zmiany względem filmów. I jestem ciekawy, jak nowy film wpłynie na uniwersum Obcego, bo on się dzieje dokładnie tu. On się dzieje między częścią pierwszą a częścią drugą, więc tutaj jest 57 lat do wypełnienia. Jest co robić, ma być klaustrofobicznie, ma być przerażająco, ma być też dużo akcji. Zobaczymy, jak to połączenie, próba zadowolenia fanów horroru i akcji wyjdzie w praniu. Ja jestem oczarowany tym zwiastunem na tyle, że do kina się wybieram. Więc jak to działa na fana wychowanego właśnie na tych filmach, no to chyba dobrze. Mam nadzieję, że 20th Century Fox da radę i Disney nie podetnie im skrzydeł i będzie to szło dalej w dobrą stronę. No oby, oby. Jeszcze tylko Predatora niech fajnie popchają kolejnym filmem i niech to leci, niech to działa. Okej, rozgadałem się, książki, filmy, można było tu powspominać o komiksach, ale już odpuściłem. Warto znać chociażby Obcy Labirynt, daje tutaj mocnego kopa, świetny komiks, pasowuje się świetnie w te klimaty. I na dzisiaj to tyle, dzięki za uwagę, trzymajcie się, do następnego, cześć i dobrych wrażeń.